Efekt jest po prostu porażający, aż słów brakuje. Ale zobaczcie już teraz, jaka jest ogromna, ogromna różnica tutaj. To jest po prostu coś niesamowitego. Natomiast już efekt jest po prostu niesamowity. Ale zobaczcie, jakie to jest, jaki to jest gruby materiał. To jest coś niesamowitego po prostu. Bagażnik teraz robi robotę. Efekt jest po prostu porażający, aż słów brakuje. Także no efekt jest porażający, no jak hotel, zobaczcie. Także jest efekt, efekt porażający. W porównaniu do tego to po prostu to jest nowy kamper w tym momencie. Także no efekt jest, efekt jest porażający po prostu. Mi po prostu słów brakuje, bo to widać na moim przykładzie, ile dywaniki takie dedykowane do kampera zrobione przez profesjonalistów, ile potrafią zmienić w środku. Tutaj te dywaniki naprawdę robią ogromną robotę. Jestem mega zadowolony, także t- chyba to jest najlepsze, to jest chyba najlepsze podsumowanie.